Tu podcast Fundacji Nagle Sami. Rozmawiamy bez cenzury o żałobie, lęku i bezradności. Pomagamy odzyskać życie po stracie, uczymy jak wspierać i oswajamy temat śmierci. Ten podcast powstaje dzięki zbiórce prowadzonej na patronite.pl/naglesami. Wesprzyj nas.
Cześć, witamy Was dzisiaj w podcaście Fundacji Nagle Sami. Mówimy do Was ze studia Kakadu, gdzie jesteśmy tutaj razem z Agatą. Ja nazywam się Marta Rouba, jest ze mną Agata Jóźwik, psychoterapeutka z Fundacji Nagle Sami. I zapraszamy Was do dzisiejszego odcinka, w którym rozmawiać będziemy na temat w sumie właśnie tego, rozmawiania. Dlaczego warto rozmawiać o stracie? Cześć Agato.
Cześć Marta, dzień dobry Wam wszystkim. Spotkałyśmy się tutaj z Martą w bardzo ważnym obszarze rozmawiania i będziemy właśnie teraz o tym rozmawiały. Zastanawiam się, Marta, czy wyczerpiemy temat właśnie w kontekście rozmawiania.
Myślisz, że się da?
No właśnie, zobaczymy, sprawdzimy.
Na początek właśnie, Agato, chciałam Ci podziękować bardzo, że dzisiaj tutaj przyszłaś do nas do studia, że mogę nagrywać z Tobą ten odcinek. No i chciałam zadać Ci takie może trochę ogólne pytanie. Czy Ty w ogóle uważasz, że właśnie, czy warto rozmawiać? Myślisz, że warto rozmawiać o stracie?
Wiesz co, ja myślę, że chyba dlatego jakby też ten zawód wykonuję, jaki wykonuję i że rzeczywiście jakoś chyba mocno tęsknimy za rozmawianiem, za tym, żeby poczuć się, że jesteśmy słuchani i rozumiani i że to jest niezwykle trudna umiejętność i że często jednak zostajemy z takim wrażeniem, że ktoś nas nie chce słuchać albo nie rozumie i zostajemy z tym jakoś osamotnieni dodatkowo. I myślę sobie, że w kontekście też straty bliskich osób jest jakby jeszcze silniej, więcej emocji się pojawia, bo nie wiemy po prostu, jak się zachować, jaka to jest sytuacja. Nigdy wcześniej nie doświadczyliśmy straty. Nie wiemy, jak być z tymi trudnymi emocjami. Chcielibyśmy z kimś porozmawiać, poczuć się zrozumianym, ale dla niektórych osób to jednak jest i trudne. Często jest tak, że niektórzy mówią, nie chcę o tym rozmawiać, albo próbują nas pocieszyć, albo odnieść się do kogoś innego. I tak naprawdę w środku zostajemy z tym niewysłuchaniem i niezrozumieniem. Ja sobie myślę, że to są dwie takie bardzo trudne rzeczy Dlatego warto rozmawiać.
Właśnie tak słyszę w tym, co ty mówisz, bardzo wybrzmiewa to, że to, co też do nas w fundacji często trafia i osoby często przychodzą z takim poczuciem, tak jak mówiłaś, że no ja czuję się trochę sam w tym wszystkim, że gdzieś tutaj chciałbym nawet, żeby, stąd też pomysł na telefon wsparcia, żeby ktoś po prostu wysłuchał i tak towarzyszył, ale tak jak ty mówisz, uważnie, nie narzucając nam jakieś rozwiązania, rady, bo to jest tak trudna sytuacja, że tutaj nie ma rozwiązań i nie ma rad. Tak naprawdę to, co można najlepszego zrobić, to w pewnym momencie po prostu człowiekowi uważnie potowarzyszyć i być. I myślę, że to też jest istotne, że o tym wspomniałaś i na sam początek warto też od tego zacząć, że przede wszystkim to jest ważne, a dużo osób się boi tego w ogóle i padają też takie pytania, że no dobrze, ja wiem, że warto rozmawiać, ale jak to robić? Jak ja mam to zrobić? Nie? I tu też jest kolejne pytanie, które chciałabym tobie zadać, tak z twojego doświadczenia życiowego, ale też terapeutycznego. Jak ty uważasz, jak rozmawiać w ogóle o stracie?
Wiesz co, ja sobie myślę, że z dwóch stron możemy do tego podejść. Z jednej strony, jak osoba, która doświadczyła straty, mogłaby rozmawiać i do czego ma prawo, do czego często jakoś rozmawiamy w procesach psychoterapeutycznych, że masz prawo do rozmawiania i mówienia o swoich emocjach i że to jest w porządku, a z drugiej strony jest ta druga osoba, która słucha. I to też, myślę, jest niezwykle trudne, jakby dla tej osoby przyjąć to. Przyjąć taki ogrom emocjonalnego smutku i bezradności. I że często po prostu nie wiedzą te osoby, co mają z tym zrobić. Często jest takie chwytanie się, jak ja mogę zrobić, żeby komuś, nie wiem, poprawić humor, może sobie jakoś w żart to obrócę, może choć się pośmiejemy, albo choć coś zrobimy. A tak trudno czasami jest po prostu pobyć. Ja jak czasami mówię o tym pobyć, to też jest takie trudne do zrozumienia, że jak ktoś nam mówi, tak bardzo cierpię, bo nigdy nie zobaczę już tej osoby. Ja tak trudno mi jest wyobrazić sobie mój każdy dzień bez tej osoby. I cóż ta osoba słuchająca mogłaby więcej zrobić, jak po prostu pobyć z tym, z tą osobą.
No tak u nas często w ogóle jest takie czasami poczucie, że no to ja bym chciał ulżyć tej osobie, prawda? Zabrać to, tylko że niestety w przypadku kryzysu, straty, śmierci, żałoby, no, nie możemy tego zrobić. Nie ma takich słów, nie ma takich zachowań, które by sprawiły, że ta strata stanie się mniejsza, czy ten ból będzie mniejszy. I to, co ty mówisz, warto po prostu być.
I też chyba troszkę, nie wiem, czy ty odnosisz takie wrażenie, ja czasami mam takie wrażenie, że to jest bardzo trudne dla wielu osób.
Mm.
To jest bardzo trudne, żeby wytrzymać trudne, intensywne emocje drugiej osoby.
Mm.
Że my byśmy zrobili wszystko, żeby zabrać te emocje, żeby ich nie było, albo żeby je może przykryć, żeby je złagodzić, żeby druga osoba nie czuła ich aż tak bardzo.
<laughs>
A to takie wytrzymywanie i bycie po prostu w tym wszystkim z drugą osobą, to jest coś, co no dość trudno nam przychodzi. Nie wiem, jak ty też uważasz.
Mm. Ja sobie myślę, że właśnie ta rozmowa, nie, jest taka trudna. Bo osoba, która kogoś straci, bardzo by potrzebowała powiedzieć o tym bólu. Nawet czasami nie zna słów, żeby można było w jakiś sposób określić to, nazwać, poczuć. To jest w ogóle nie do opisania ból, tak potężny. I osoba słuchająca często właśnie w tej takiej pewnie dobrej intencji, łagodności chce jakoś to domknąć i ta osoba nie może się wypowiedzieć. I to jest takie niewypowiedziane. Ale ja sobie myślę, Marta, że też są takie rozmowy, gdzie jest głęboka strata i osoba, która chce o tym porozmawiać, a rozmówca mówi, ale ja nie chcę o tym rozmawiać.
A to musi być wyjątkowo trudne też wtedy dla takich osób, bo to już nawet jest takie bardzo bezpośrednie zamknięcie możliwości, zamknięcie jakichś drzwi.
Mm. Mm.
Jak osoba się zwraca po pomoc, zwraca się po pomoc, po rozmowę po prostu, żeby gdzieś poruszyć ten temat, coś jest dla niego ważne, dla niej, chciałaby się tym podzielić. A to jest naprawdę bardzo, bardzo trudne, kiedy ktoś napotyka takie zamknięte drzwi, trochę można powiedzieć.
Mm. Często ta osoba sobie myśli, że może coś ze mną jest nie tak, że może nie powinnam tak przeżywać, że może to, jak przeżywam, jest nieadekwatne albo niestosowne i zaczyna się zamykać w sobie. I jeśli ta osoba doświadcza z jednej strony takiego komunikatu na przykład, że ja nie chcę z tym rozmawiać, a od innych osób pocieszenia, to pozostaje z tym sama, z niewypowiedzianym, nieopowiedzianym bólem, przeżyciem. I tak chodzi z tym i po prostu nie wie, co z tym zrobić, bo zaczyna być osamotniona i nie wie, co z tym zrobić.
A tak jeszcze dodatkowo ciąży, jak taki kamień, który my musimy cały czas ze sobą dźwigać.
Mm.
Też stąd trochę misja Fundacji Nagle Sami, żeby rozmawiać i żeby po prostu też stworzyć taką przestrzeń, żeby osoby nawet mogły znaleźć inne osoby, które chciałyby z nimi porozmawiać.
Mm.
Niekoniecznie od razu psychologów, terapeutów, oczywiście też, ale także nawet no właśnie grupy wsparcia, czy takie miejsca, w których osoby mogą się ze sobą powymieniać swoimi doświadczeniami i uzyskać wsparcie też od specjalisty, no to jest bardzo cenne.
Mm.
I trochę też z taką myślą to stworzyliśmy, że dużo osób, tak jak ty mówisz, przychodzi z takim niewypowiedzianym i szuka przestrzeni, gdzie mogłoby to niewypowiedziane jednak stać się wypowiedziane i usłyszeć, i żeby ktoś też to usłyszał, tak żeby oni poczuli się usłyszeni.
Mm. Mm.
To, o czym Marta mówisz, to jest właśnie fajne, bo jestem dużą zwolenniczką, jak wiesz, prowadzenia grup i będę prowadziła grupę w fundacji właśnie dla osób po stracie. Zaczynamy we wrześniu i często słyszałam od osób dokładnie to, że te osoby w świecie innych osób, które kogoś nie straciły albo są na innym etapie żałoby w jakimś okresie czasu, przychodzą z taką myślą, że znajomi i rodzina mnie nie rozumie. I to jest po prostu tak częste. Jakby też nie z przypadku prowadzę grupy, bo też doświadczyłam dużej straty i dokładnie osobiście pamiętam ten moment w swoim życiu, kiedy oprócz straty najbliższej osoby, osób wokół mnie, które starały się mnie pocieszyć, zabawić, które nie uznawały w ogóle moich emocji, mojej potrzeby mówienia o tym, o tej olbrzymiej stracie, to jakby pamiętam ten czas i bardzo rozumiem też osoby, które przychodzą i też o tym mówią. I często słyszę ten komunikat, że potrzebuję być z osobami, które są w podobnym momencie w moim życiu, z taką nadzieją, że może coś się wydarzy we mnie takiego, co spowoduje, że jakoś bardziej coś zrozumiem. Więc przy tym całym takim rozmawianiu, niesłyszeniu się, może grupy są takim też pomysłem na to, nie? Że osoby inne może będą potrafiły właśnie nie pocieszać, tylko powiedzieć: rozumiem, bo ja tak mam i że to będzie adekwatne, albo chociaż troszeczkę obok tego adekwatne, bo wiadomo, że każdy na swój sposób inny przeżywa emocje i różne sytuacje trudne emocjonalnie, ale chociaż troszeczkę będzie to na podobnym, jakoś bliskim temacie.
No może też tak uprawomocni trochę, że ty masz prawo do tego i do tych emocji i że to jest normalne i inni też tak mają po stracie i po prostu tak jest. To też tak jak mówisz, bardzo wiele daje takie spojrzenie na to, że no jest się elementem czegoś większego, na przykład elementem grupy, jest się częścią grupy osób, która doświadczyła, dzieli się jakimiś doświadczeniami. To daje duże, duże wsparcie. No i jest trochę przeciwieństwem tych zamkniętych drzwi takich, które czasami napotykamy, o których ty też mówisz, że ty napotkałaś i bardzo przykro mi to słyszeć, że w ogóle tak było, bo to naprawdę też pokazuje trudność w naszym społeczeństwie, ogromną trudność, żeby rozmawiać na takie tematy. I też w związku z tym chciałam się ciebie zapytać, jak ty myślisz, dlaczego w ogóle my mamy taką trudność? Dlaczego ludzie uciekają od tego tematu? Dlaczego chcieliby pocieszyć, a może niekoniecznie wysłuchać, tylko żeby to już gdzieś zniknęło?
Wiesz co, trudno mi jest powiedzieć, z czego to wynika. Trudno mi odpowiedzieć też za niektóre osoby, dlaczego tak jest, ale sam proces odchodzenia jest, myślę sobie, trudny i wszystkie emocje, które się pojawiają, są po prostu niezmiernie trudne do pomieszczenia. I nie wiem, z czego, zupełnie, wiesz, nie zastanawiałam się nad tym.
Ja tak się zapytałam trochę z ciekawości, trochę też chciałam się podzielić tym, że jakiś czas temu, w 2019 roku, to było trochę przed tym, jak broniłam swoją własną pracę magisterską też na psychologii, to właśnie zetknęłam się z takim raportem.
Mhm.
To był raport taki statystyczny dotyczący podejścia w ogóle Polaków, naszego społeczeństwa do śmierci.
Mm.
I ja po prostu zobaczyłam dane, że prawie 50%, tam było 40% niecałe, no ale 40% niecałe w ogóle nie myśli o śmierci i tam kolejne 30% go unika, więc to jest ponad 50% osób, które na co dzień wolą ten temat jednak gdzieś odsunąć, uniknąć, albo w ogóle o nim nie myśleć, albo jak on przychodzi, no to właśnie przekierować gdzieś myślenie na inne tory.
Mhm. Mhm.
I nie wiem, jak ty uważasz, też mi się wydaje, że trochę jest u nas taki, no może trochę lęku, trochę takiej niepewności, jest to coś innego, coś, co każdego z nas czeka, ale nikt nie wie, czym to tak naprawdę jest.
Lęku przed śmiercią. Mhm.
I w momencie, kiedy kogoś ta śmierć dotyka, no to ten lęk trochę się może aktywować też w tych osobach i może też to powodować, że trudno jest im rozmawiać.
Mhm. Mhm.
Wiadomo, że lęk też często bazuje na naszej takiej niepewności i na tym, że my nie wiemy, z czym to się wiąże, co to w ogóle jest. Czasami ten lęk może powodować też wycofanie.
Mhm. Czyli mówisz o czymś takim, że w ogóle ten temat śmierci jest takim obszarem trudnym do rozmawiania, że my nie chcemy o tym rozmawiać, unikamy tak, jakby tego nie było.
Trochę tak. Albo żeby to, nie wiem, odsunąć w czasie na przykład.
Aha.
Dużo też osób zaznaczało, bo to był cały taki długi raport, że jeżeli sami mieliby się zastanawiać nad własną śmiercią, to najlepiej, żeby to było nagłe, nagłe, szybkie i w ogóle niezauważalne.
Aha.
Więc widać, że trochę jest w nas taka potrzeba, żeby ten temat jednak był gdzieś z boku i może w momencie, kiedy właśnie on się jednak pojawia, bo czasami my żyjemy i mamy dużo różnych relacji, więc prędzej czy później tak naprawdę ta żałoba i strata dotknie większości z nas.
Mhm.
I jest to bardzo uniwersalne doświadczenie, które jednak łączy ludzi pod tym kątem, że wszyscy go doświadczą niezależnie kim są, co robią i jak żyją. No to ta strata będzie.
Mhm.
Z drugiej strony jest to chyba na poziom i uniwersalność tego tematu to jest chyba najbardziej unikany temat, bo równocześnie bardzo mało się o nim mówi. I też faktycznie jest taka potrzeba, żeby ten temat gdzieś Może odsunąć, a może właśnie załagodzić, żeby też pojawiają się te określenia, które ludzie często, jak do nas się zgłaszają do fundacji, to mówią, że ich denerwują, jak ktoś mówi, że o osobie zmarłej, że ona odeszła albo że zasnęła, to bardzo często w tych osobach wzbudza taką złość, że ktoś używa takich łagodzących terminów, które nie opisują tak naprawdę realności i intensywności tej straty.
Mhm.
Nie wiem, czy ty też się spotkałaś z czymś takim, pracując w ogóle z osobami tutaj u nas w fundacji albo terapeutycznie.
Wiesz co, ciekawe jest to, co mówisz, bo muszę przyznać, że jak ja czasami mówię o tym, że pracuję w fundacji Nagle Sami, że pracuję z osobami ze stratą, często jest tak, że z jakichś powodów ten temat nie chce być kontynuowany.
Czyli powiesz to, a później zmiana tematu, tak?
Nadal to się dzieje, nie? Czyli odejdźmy, zmieńmy, zabawmy. I ja też czasami powiem Ci, że nawet nie doświadczając straty, ale rozmawiając o śmierci, o tym, że pracuję w fundacji, że to jest taki temat naszej pracy, osoby nie chcą o tym rozmawiać.
Już sam ten temat, że jest taka fundacja i no, ciekawe jest to, co mówisz.
Tak.
I faktycznie można to zauważyć i to już na tym poziomie nam pokazuje, jak trudny jest ten temat i jak bardzo my od niego tutaj uciekamy i się wycofujemy, bo ty tylko w tym momencie dzielisz się swoją pracą i tym, co robisz na co dzień. A co dopiero, kiedy człowiek faktycznie w kryzysie chciałby się podzielić tym tematem i o nim porozmawiać, to w ogóle takie zamknięte drzwi, takie tutaj nieprzepuszczalne postawienie granicy, że teraz rozmawiamy o czymś innym albo może pomyślmy o czymś pozytywniejszym, to może bardzo zaboleć człowieka w ogóle.
Ale wiesz, Marta, to jest ciekawe, bo ten temat jakoś tak teraz w tej naszej rozmowie wypłynął i ja też czuję się niewysłuchana. Że wiesz, że jak zaczynam mówić o tym, że warto rozmawiać o śmiertelności albo o tym, jak ktoś straci, o emocjach i ten temat jest unikany albo zamykany, jak wiesz, jak tymi drzwiami, prawie taką zasuwą, to ja też sobie teraz myślę, tak czuję, jak o tym zaczęłyśmy rozmawiać, że ja też czuję się niewysłuchana. I zaczynam czuć jakąś złość i mam ochotę coś z tym zrobić, jeszcze nie wiem co. Ale ci dziękuję za to, że <laughs> powiedziałaś o tym.
Cieszę się, że tutaj też znalazłyśmy taki kawałek i doszłaś do takich wniosków. No dla mnie to też jest w ogóle ciekawe to, co powiedziałaś, że no nawet na takiej płaszczyźnie dzielenia się sobą, swoją pracą, swoimi zainteresowaniami, tym obszarem, którym człowiek się zajmuje, no to tutaj jest ta trudność i ludzie jednak te drzwi zamykają, bo to by się wydawało, że to jest łagodniej jednak, nie? Że tutaj może jednak bardziej będą chcieli posłuchać, a z tego, co powiedziałaś, to widać na przeróżnych płaszczyznach i gdzieś intensywnie wybrzmiewa ten może lęk, może niechęć, która jest związana z tym i trochę pytanie, właśnie tak jak ty powiedziałaś, co zrobić dalej?
Mhm. Mhm.
Co my możemy zrobić, żeby coraz bardziej normalizować ten temat?
Mhm.
No i trochę ten podcast jest taką próbą tak naprawdę, bo jest to no, jedyny taki podcast, który mówi praktycznie no, w takiej ilości całkowicie o żałobie, o stracie, o śmierci, o trudnych doświadczeniach, trudnych emocjach i staramy się w ten sposób też trochę pokazać, że warto rozmawiać i że to jest bardzo ważne, żeby rozmawiać i trochę też otworzyć te drzwi.
Mhm. Mhm.
Mamy nadzieję, że może ktoś pójdzie też za nami i coraz więcej tych drzwi się pootwiera i jednak te rozmowy będą wybrzmiewać i one będą się pojawiać, bo to nie da się uniknąć tego tematu i warto o nim rozmawiać.
Mhm.
To też jest kolejna sprawa, bo chciałam się ciebie jeszcze zapytać, co daje nam takie rozmawianie o śmierci, o stracie?
Mhm. Wiesz co, zanim odpowiem na to twoje pytanie, to odpowiem na to wcześniejsze, co można by było zrobić, żeby być bardziej właśnie jakoś widocznym, bo brzmi to we mnie, wiesz, o mówieniu o śmierci, że może gdybyśmy więcej mówili o tym, że jesteśmy śmiertelni, to by było więcej obszaru do rozmowy z osobami, które straciły i by nie czuły się odizolowane, bo by było więcej świadomości, gdyby było więcej świadomości, że też jesteśmy śmiertelni.
Dobrze.
Czyli ten taki kontekst, że nie tylko dla osób, które kogoś straciły, ale wychodząc trochę wcześniej do tego, że my też jesteśmy śmiertelni. To gdybyśmy my wcześniej myśleli o sobie w taki sposób, to może nam by było łatwiej o tym rozmawiać.
Jest nawet taki pomysł, który my już raz spróbowaliśmy w fundacji i być może będziemy go dalej kontynuować, związany z porozmawianiem o śmierci przy kolacji.
Mm.
Jest to w ogóle taki amerykański autor, który napisał tą książkę Porozmawiajmy o śmierci przy kolacji i on wyszedł właśnie z tym pomysłem, żeby organizować takie kolacje, podczas których każdy z nas rozmawia o swojej śmiertelności, też wspominając bliskie osoby, które gdzieś właśnie no, stracił, ale także o własnej śmiertelności, o swojej śmierci, o tym, jakie on w ogóle, ona, uczestniczka, uczestniczący w kolacji ma przemyślenia na ten temat, czy w ogóle może nigdy nie myślał, może to jest pierwszy raz, kiedy o tym rozmawia.
Mhm. Mm. Znam. <laughs> Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
I to jest trochę takim dla mnie otwarciem drzwi, taka inicjatywa może bardzo gdzieś też pomóc w poruszeniu tego tematu i oswojeniu.
Mhm. Tak. Czyli, że się poszerza się społeczność, no nie?
Mhm.
Która zaczyna o tym rozmawiać i może będzie miała większą łatwość i dostępność w sobie do rozmawiania o tym z osobami, które doświadczyły tego.
Czyli to też trochę odpowiedź na to pytanie, a może nie. To drugie twoje pytanie było, co się dzieje, jeśli nie jesteśmy wysłuchani? Nie? No to tłumimy, myślimy o sobie trudno, nie? I zostajemy na dłużej w tym stanie, tak sobie myślę. I trudno nam wyjść z tego też obszaru żałoby. A gdybyśmy poszerzali rzeczywiście społeczność w takiej dostępności emocjonalnej i otwartości na to, że jednak jesteśmy śmiertelni i osoby, które przeżywają, i zaczynamy o tym rozmawiać i by było nas więcej, nie tylko te osoby odizolowane, które kogoś tracą, tylko że też osoby, które kogoś nie straciły, ale myślą o swojej śmiertelności. To może by to było jakoś łatwiejsze, jakieś bardziej przenikalne, jakieś bardziej świadome, tak sobie myślę. Jeszcze nie jest to we mnie jakoś doprecyzowane i ułożone, ale jakoś tak w tej naszej rozmowie mi to brzmi i wibruje.
No ja też właśnie słyszę w tym taką uniwersalność wtedy tego tematu, no bo wtedy to jest takie doświadczenie, które faktycznie nas wszystkich łączy i ludzie to zauważają.
Mm.
To też jest kwestia tego zauważenia właśnie, bo to, że to jest, no to jest jedna rzecz, ale druga jest właśnie to otwarcie i zauważenie.
Mm.
Myślę, że wszystkie takie inicjatywy też, które poruszają ten temat, są bardzo ważne i my też właśnie, no i przez ten podcast, ale też przez działalność fundacji, przez telefon wsparcia, przez różne inicjatywy, które się u nas pojawiają, chcemy poszerzyć ten społeczny dyskurs i wprowadzić tam trochę tą naszą śmiertelność.
Mm. Mhm. Mm.
Nie jako coś strasznego i nie wiadomo co, żeby tutaj gdzieś, tylko właśnie takie oswojenie tego tematu.
Mhm.
Trochę podejście do tego, no, jak do części życia i jak my możemy się sobą i innymi w tym zaopiekować.
Mhm.
I to też jest, myślę, bardzo, bardzo ważne i to dużo, dużo daje.
Mm. Powiem Ci, Marta, że od kiedy bardziej uznaję swoją śmiertelność, tym mam większy oddech na życie. Jakkolwiek by to interpretować, ja to tak czuję. Większy oddech na życie i większą szczęśliwość i zgodę na wiele rzeczy bardziej, niż jak wcześniej jej nie uznawałam.
Też tak trochę rozmawialiśmy o tym w poprzednim jednym z odcinków o lęku przed śmiercią i myślę, że to jest ważne, bo trochę z tego, co mówisz, to poczucie tej swojej własnej śmiertelności otworzyło cię na te rzeczy, które w życiu są dla ciebie ważne i cenne, żeby też zwrócić na nie uwagę i żeby wiedzieć w ogóle, co to jest, bo może to jest też taki moment, żeby się zatrzymać i się zastanowić, co jest dla mnie ważne, kto jest dla mnie ważny i jak ja mogę zrobić tak, żeby być bliżej tego.
Hmm. Mhm. Mhm. Bo jestem śmiertelna. Chcę domknąć to, żeby nazywać to, nie?
Wszyscy jesteśmy śmiertelni. <laughs>
Tak, jesteśmy.
Dziękuję Ci bardzo, Agato, za tą rozmowę i dziękuję Ci, że przyszłaś tutaj, podzieliłaś się też swoimi przemyśleniami, swoimi doświadczeniami. Dziękuję bardzo wszystkim widzom i słuchaczom, którzy z nami byli podczas tej rozmowy o jakże trudnym temacie, o którym naprawdę warto rozmawiać i zachęcamy wspólnie z Agatą, myślę, do tego, żeby ten temat poruszać i żeby on wybrzmiewał. Oczywiście też bardzo zachęcam Was do wspierania naszego podcastu na Patronite, przez różne zbiórki, które organizujemy na Facebooku, właśnie też na portalu Patronite i jak najbardziej, jeżeli Wam się podoba nasz podcast, to także do subskrybowania naszego kanału i do śledzenia dalszych odcinków, które na pewno będą się pojawiały.
Ja, Marta, bardzo Ci dziękuję za tą niezwykle cenną i twórczą dla mnie rozmowę, spontaniczną, ale też otwierającą jakoś te drzwi może właśnie na rozmowę o śmierci przy kolacji. Why not? I dziękuję, drodzy Państwo, jeśli tutaj jesteście. Zapraszam i dziękuję.
Dziękuję.